TVG-9. System, który został do nas przywieziony w 1944 roku i zmodyfikowany w 56 i w 89, pokazuje zęby. Represjonuje ludzi już nie nawet w pojedynczych przypadkach, ale ma to już charakter zjawiska i nie cofa się nawet przed wsadzaniem do więzienia. W tym roku ja już jestem trzecim więźniem politycznym, a zapowiadają się kolejni. Także to nie jest wcale odosobnione zjawisko. Czy oznacza to jednak, że system jest tak mocny, że może sobie pozwolić na represjonowanie już? Myślę, że wręcz przeciwnie. System pokazuje zęby, aby no jeszcze pokazać jakby złudzenie swojej siły. Tak w 56 roku jeszcze no stalinowcy strzelali do robotników, chociaż no już dni ich były policzone. W 80. latach też było widać, że już komunizm idzie, no przynajmniej w tej formie sowieckiej, idzie na zatracenie. No to jeszcze rzutem na taśmę wprowadzili stan wojenny. No żeby pokazać też siłę, no i żeby przy transformacji no dalej odgrywać kluczową rolę. I jeszcze dochodzi do tego fakt, że społeczeństwo wyraźnie pokazało swój sprzeciw przeciwko represjom. Tego dotąd nie było. Do tej pory no, ludzie wierzyli w tą formułkę, wyrok niezawisłego sądu i zamykały się po tym gęby. Teraz jest już zupełnie inaczej. Ludzie totalnie przestali szanować ten system. Może nie totalnie, ale już spora grupa ludzi przestała szanować ten system stworzony w 1944 i zmodyfikowany w 56 i w 89 roku.
Poza tym sprzeciw wobec represji to jest jedna sprawa, sprzeciw przeciwko kłamstwom wokół Smoleńska i to sprzeciw niezłomny, który ani nie poddał się represjom, ani no jakby nie rozpłynął się z biegiem czasu. Poza tym widać, że dawni słudzy systemu, no dawni i obecni, już się dystansują od obecnych władz. Niektórzy no nawet z nimi zrywają, są to artyści koncesjonowani dziennikarze, no i nawet ludzie w WSI, no co świadczy o tym, że ten system przygotowuje się do jakiegoś gruntownego zwijania się. Ale jednego się obawiam, że znowu, podobnie jak w 56 czy w 89, znajdą sobie nowego Gomułkę czy nowego Wałęsę. I znowu zmienią wszystko tak, żeby nic się nie zmieniło. Mam nadzieję, że ludzie tym razem będą mądrzejsi, bo jak mówią, no do 3 razy sztuka. Także myślę, że teraz ludzie się nie dadzą. System prawdopodobnie będzie chciał albo wykreować nowego lidera, albo no, w jakiś sposób kupić Jarosława Kaczyńskiego. Mam nadzieję, że Jarosław Kaczyński i politycy PiS nie dadzą się w to wmanewrować, a naród polski po raz kolejny nie da się nabrać, nie da się zbajerować. Także mam nadzieję, że nie będzie więcej takich udawanych pseudorewolucji, pseudotransformacji jak w 56 i 89 roku, że przy załamaniu systemu, które nastąpi, które musi nastąpić, nie wiem, czy to będzie za kilka miesięcy, czy kilka lat, tego nie powiem w tej chwili, ale będzie.
I ważne jest to, abyśmy kolejny raz nie dali się oszukać. Nie dali się oszukać drugiemu Gomułce, drugiemu Wałęsie. System trzeba zlikwidować i zmienić na nowy, a nie robić kolejną transformację, pseudotransformację, kolejną pseudorewolucję, kolejne okrągłe stoły. Dziękuję.